No i kolejny pojedynek grupy D, Dania, Tunezja. Proszę Państwa, to jest ciekawy bardzo mecz. Francja wygrała z Australią. Godzina 20, Al Rayyan Stadium. Dania, Tunezja. Francja pokonała Australię 2-1, a więc Dania musi dorównać te rachunki. No, Dania, Tunezja to jest bardzo ciekawy pojedynek. Dania, która z Eriksenem, no, powróci naprawdę w niezłym stylu. Oj, to będzie się działo. To się będzie działo. Wow, wow, wow. No, bardzo ciekawy pojedynek. Zapraszam serdecznie. I teraz skład Danii. Na bramce Kasper Schmeichel, broni Kier, Christensen, Łos, Westergaard, Højbjerg, Christian Eriksen. No trzeba to zapamiętać szczególnie. To się stało właśnie w meczu otwarcia na Euro, meczu inauguracyjnym. No, stracił przytomność. Thomas Delaney, Dolberg, Braithwaite i Poulsen. No tu są trójka no dobrych zawodników duńskich. I teraz skład Tunezji. Na bramce Bron, Abbi, Drager, Meria, Skhiri, City, Dudziak, Guir, Kazuli, Kazari i Todugar to zespół tunezyjski. Faworytem jest Dania, ale to kto wie, no to zespół z Afryki, no może zaszkodzić Duńczykom. Kasper Hjulmand właśnie tak ustawił zespół, to Kasper Hjulmand. Zaczynamy. Zaczynamy już tutaj, łapie tę piłkę. Łos, teraz szansa i broni to. Bron. To kartka dla Ksariego. Poulsen! Zablokowany strzał. Jutro to dla Danii, czy wyskoczą z główki? Nie. To wysoki zawodnicy, więc oni nam mogą wspomóc. Teraz rzut rożny kolejny Dania ma. Dania wygrała 1-0 w meczu otwarcia mundialu 4 lata temu z Peru. Teraz chcieliby to powtórzyć, teraz Dolberg. Wtedy dotarli do 1/8 finału i odpadli po karnych z Chorwatami. Teraz rzut rożny dla Danii kolejny. Naciskają Duńczycy. W końcu półfinaliści ubiegłorocznego Euro. Po tym niesamowitym zdarzeniu jak Eriksen chyba dostali takiego kopa. Zaczęli ładnie grać. I mecz założycielski to był mecz z Rosją. Teraz rzut rożny dla Duńczyków i te 4-1 z Rosją na koniec. I to dało awans i wyjście z grupy do 1/8 finału, gdzie pokonali Walię 4-0, a potem już się rozpędzili, pokonali potem Czechów 2-0. I teraz Dolberg, szansa dla Duńczyków! Ależ to była szansa! Przeleciało obok słupka i to była groźna akcja.
Tylko pierwszej połowie 0-0, no chociaż Dania 8 strzałów, Tunezja w ogóle jakby nie istniała, tylko na kontrataki, ale no nie pozwalają środek pola duński na kontrataki ostatecznie. 0-0 do przerwy. A więc możemy powrócić na drugą połowę tego meczu. No jak Tunezja to mecz wygra, to mega sensacja. Tak było w meczu Dania-Finlandia, też dominowali, ale to tak były takie trochę bardziej dramatyczne okoliczności spowodowane z Eriksenem, jednak tam przegrali 1-0 z Finlandią, gdzie też przeważali, a jednak przegrali ten mecz. No, liczą, że to nie będzie powtórka z tamtego właśnie meczu tragicznego dla duńskiego futbolu, gdzie musieli walczyć, bardziej nie walczyć, bardziej o wynik, tylko o życie Christiana Eriksena. Gramy drugą połowę. I teraz szansa dla Tunezji. To była szansa dla Tunezji, bardzo groźna. Obronił to Kasper Schmeichel. Brawo Kasper Schmeichel, ale teraz Duńczycy z kontratami. Też rzut rożny dla Duńczyków. Teraz Łossi broni to. Niepowtarzalny Bron. Poluje Bron, proszę Państwa. Wyszedł Salinie. Tylko żółta kartka. Jorberg. Teraz szansa! Zmiana bramkarza w ekipie tunezyjskiej. Ben Mohamed Zabrona. Kontuzja. Żółta kartka spowodowała, że musi opuścić boisko. Teraz Digalej! Teraz może być nierozgrany bramkarz tunezyjski. Może to jest właśnie taktyka dla Duńczyków taka zmylna. Będą bardziej być pewni siebie i te strzały będą bardziej pewniejsze. A ostatecznie nic z tego nie zrobią. Uwaga. Bali. Delani i jest tylko 10 minut i jest Tunezja! Ultra bramka! Co tam się wydarzyło? 1-0 dla Tunezji. Ależ to była zagranie Tunezji! Pole karne, no świat tutaj to gra i pechowo piłka się jakby odbija od Westergaarda. Niby miał strzelić tą bramkę. Jebali. A ostatecznie po podaniu Strafiego. I czy jest gol uznany? Czy będzie gol uznany? To jest pytanie. Już podchodzi sędzia i gol! Bramka uznana. A więc 1-0 dla Tunezji. Zaskakujący wynik. Mówiłem o tym meczu Dania-Finlandia. Może się ten scenariusz sprawdzi. Może jeszcze Dania zaatakuje w końcówce. Teraz Paulusen, oni walczą i broni to! Broni to ten Ben Muhammad. Niesamowicie teraz.
Ryzykują, jest Dolberg, tam jest Braithwaite. Braithwaite, słaby strzał i teraz szansa może być do 0 na Tunezji. Chociaż słaby, niecelny strzał Tunezyjczyk i teraz fauluje Kaduli. I ta kartka. Teraz Dolberg, ostatnia szansa, Dolberg broni, to broni bramkarz tunezyjski po raz kolejny i druga interwencja Ben Muhammeda, co ten bramkarz wyciąga, tak samo jak Brany, jak jego zmiennik. I ostatnia szansa, nie! Już nie! A więc sensacja, Tunezja pokonuje Danię 1-0. Chociaż Dania ale przeważała w pierwszej połowie, 0 strzałów, potem to się stało. Kontratak Tunezji. I odbiła się piłka do Westergaarda pechowo i Tunezja wygrała z Danią 1-0. No jakież to były emocje. A więc w meczu otwarte 21 strzałów Duńczyków, 3 strzały Tunezji i to wygrywa Dania i przegrywa Dania 1-0, więc Tunezja może się liczyć bardziej awans niż Dania teraz, proszę Państwa, to Dania z Dania gra mecz o wszystko z Francuzami. Mecz o wszystko, Dania Francja w drugiej kolejce. Francja gra awans, Dania gra o wszystko. Bo będą trzymał kciuki. Trudny mecz, ale już raz Dania pokonała Francuzów w Lidze Narodów 2-1 i chcieliby robić to w tak ważnym meczu po raz drugi. A więc Tunezja gra z Australią o awans. No co nikt się tego nie spodziewał. Nikt się tego nie spodziewał. To gorzej po przebiegu tego meczu. Załamani Duńczycy, no oni są rozpaczeni, nic dziwnego. Takiego pecha mieli jak w meczu z Finlandią. I tak Dania przegrywa 1-0. Tunezja wygrywa w meczu inauguracyjnym. Ma 3 punkty, a my zapraszamy na jutrzejsze mecze grupy E i F.